Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś przychodzę do Was z kolejnym filmem. Dziś zapraszam Was na pustaki z listopada. Tak, tak, dobrze słyszycie, jeszcze z listopada, ale pustaki z grudnia też czekają na swoją kolej. Natomiast jest to pierwszy film, jaki nagrywam w nowym roku, więc chciałabym Wam życzyć przede wszystkim, kochani, zdrowia, bo to chyba jest najważniejsze, szczęścia, pomyślności i spełnienia marzeń, żeby Wam się tam spełniło, co sobie wymarzyliście. A teraz już przechodzimy do treści filmu. No i powiem Wam, że mam tu część rzeczy takich, które lubię, do których z przyjemnością będę powracać, ale bubelki też się znajdą. No i zaczniemy może od takiego dużego opakowania. To jest opakowanie po ręcznikach bawełnianych z Tami. To są takie ręczniki na rolce, 50 sztuk. No i muszę Wam powiedzieć, że niestety jakość się pogorszyła. Ręczniki są mniejsze, są cieńsze i dużo bardziej szorstkie. Kiedyś była to fajna forma ręczników do wycierania twarzy, były przyjemne, mięciusieńkie. Niestety w tej chwili to jest ręcznik, który jest bardzo szorstki. No i nie wiem, czy powrócę do niego, mam jeszcze jedno opakowanie na zapasie, ale muszę sobie poszukać czegoś innego, może coś bardziej przypadnie mi do gustu, bo niestety te się zmieniły i nie są już takie fajne, jak były. Niestety tutaj mam niewypał kosmetyczny, to jest opakowanie po mydle Lux. Zapach miał być frezji i drzewa herbacianego, olejka z drzewa herbacianego. Niestety ta frezja była w ogóle tu niewyczuwalna. 500 ml mydła, bardzo niewydajnego, bardzo mało się pieniącego. Ogromne ilości trzeba było nałożyć na dłonie, żeby umyć ręce, a już nie daj Boże mieć jakiś tłuszcz czy zapach na przykład ryby na dłoniach, to w ogóle nie dawało rady, więc bardzo szybko mydło się skończyło, nie pachniało jakoś przyjemnie, więc na pewno tego mydełka z tej marki nie będę kupować. Kolejna rzecz jest do mycia włosów i to jest szampon z Balea. Ta wersja kokosowa, zmieniło się opakowanie, natomiast na szczęście formuła szamponu została taka, jaka była. 250 ml, bardzo wydajnego produktu, przepięknie pachnie. W tej chwili kolor już był taki jasnozielony, nie niebieski, natomiast no nie będę specjalnie prosiła koleżanki, żeby mi przywiozła te szampony z DM-u, z Niemiec, no bo wiecie, jak w tej chwili sytuacja wygląda. Ale z tego co wiem, DM-y mają się otworzyć w Polsce, u mnie w mieście również, więc cierpliwie poczekam, może sobie sama właśnie zakupię, więc pożyjemy, zobaczymy. Kolejną rzecz mam tutaj zużytą płatki z BeBeauty, te kwadratowe. Jest ich tutaj 60 sztuk, bardzo fajne płatki. Jak jestem w Biedronce na zakupach spożywczych, to zawsze sobie jakieś tam jedno opakowanie wrzucę do koszyczka, bardzo je lubię i polecam. Następna rzecz to jest zmywacz lakieru hybrydowego z Hebe.
Typowo acetonowy. Powiem Wam, że fajnie zmywał wszystkie lakiery czerwone, brokatowe. Nie wiem, czy hybrydkę ruszał, bo ja mam do hybrydy z Semilaka zmywacz. Natomiast mam wrażenie, że jest dużo mocniejszy od tego z Isany migdałowego. No niestety trochę bardziej śmierdzi, ale łatwiej radzi sobie z lakierami, więc myślę, że chyba do niego powrócę. Tu niestety mam kolejny niewypał kosmetyczny dezodorant Secret. To jest taki mój powrót do lat młodzieńczych i powiem Wam, że kiedyś używałam tego dezodorantu w sztyfcie. Przepiękne były zapachy, bardzo długo trzymały świeżość. Tu tylko mi się podobał zapach ten konwalii, przepiękny był. Natomiast jeśli chodzi o trwałość i trzymanie świeżości, to pozostawiał wiele do życzenia. Zużyłam oczywiście produkt, ale więcej już do niego nie wrócę. Niestety tu mam kolejny niewypał kosmetyczny Eveline balsam do ciała 200 ml Figa i Granat. Zepsuło mi się tu na samym początku opakowanie, co mnie strasznie denerwowało. Natomiast to jest takie SOS do suchej skóry. Niestety nie. Skóra była bardzo sucha, nienawilżona. Zapach zostawiał też wiele do życzenia. Myślałam, że to będzie fajny owocowy zapach, a to był zapach taki bardzo nijaki. Dość szybko go zużyłam, natomiast więcej do tego produktu na pewno nie wrócę. Mam jeszcze jedną wersję zapachową z Eveline, jeśli chodzi o balsam do ciała, no ale zobaczymy, czy przypadnie mi do gustu. No i kolejna rzecz, która niestety była niewypałem kosmetycznym, płyn micelarny z Bingo Spa. Nie polubiliśmy się z tym produktem, bardzo mocno szczypał mnie w oczy, piekły mnie oczy, były podrażnione. Ze skóry, z twarzy też niby zmywał wszystko, co powinien, ale skóra była taka tępa, ściągnięta, nie podobało mi się to. Oczywiście zużyłam produkt, było 150 ml, ale nie jest to rzecz, do której z przyjemnością bym wróciła i mogłabym Wam polecić. Fajną rzecz mam z Lidla. Wiecie, że ja lubię te mydełka w piance. Tu mam wersję wiśniową. Bardzo przyjemne mydełka, pięknie pachną, są niedrogie, dobrze oczyszczają dłonie, więc mam kolejne opakowania kupione i polecam. Jedne z fajniejszych mydełek chyba, które miałam. Tu mam też fajną rzecz, Only Bio i to jest szampon micelarny, 200 ml, bardzo przyjemny produkt. Muszę powiedzieć, że moje włosy ostatnio lubią się z naturalnymi produktami. Mam kilka rzeczy właśnie z Only Bio, jeśli chodzi o włosy i na pewno z przyjemnością będę je używać. Bardzo dobrze oczyszczał włosy i skórę głowy, przepięknie pachniał, fajna była konsystencja tego szamponu, więc myślę, że za jakiś czas znów się pojawi u mnie. Tu mam dezodorant do stóp Fuzwul i to była moja pomyłka. Ucieszyłam się, że jest mniejsze opakowanie na półce, natomiast nie doczytałam, że on zawiera talk. Sam dezodorant fajnie odświeżał, pięknie pachniał, no ale niestety zostawiał białe ślady na skarpetkach, na rajstopach, tak jakbyście zwykłego antytranspiranta używały, więc oczywiście kupię kolejne opakowanie, ale już będę patrzyła na napisy, co jest na opakowaniu. Sam produkt, no mówię, jest ok, robił robotę, natomiast no, te białe ślady nie do końca mi się podobały.
Tu mam Joaśkę rzepę, wcierkę do włosów, 100 ml. Pachnie rzepą i to tak dość, wiecie, mocno. Natomiast fajny produkt wzmacniający cebulki włosowe, włosy mniej wypadają. No i to jest produkt, który ja używam codziennie wieczorem. Rano myję sobie włosy, natomiast z tego co wiem, można to używać i rano, i wieczorem, w zależności kiedy macie więcej czasu. Dla mnie świetny produkt, mam chyba dwa opakowania jeszcze na zapasie, no i na pewno będę się trzymała tego produktu. Maleństwo Anayake z kalendarza z Douglasa, jeszcze z poprzedniego roku, nie 2021, 2020 wyciągam wszystkie rzeczy i to było serum. Natomiast powiem Wam, że pierwsze opakowanie jak zużyłam, to byłam mega zachwycona tym produktem. To jak teraz zużyłam, to jakichś efektów nie widziałam. Chyba moja skóra się przyzwyczaiła do innych produktów. Tu było 7 ml, dość szybko to zużyłam, ale żebym to chciała kupić w pełnej wersji, to chyba nie. Następna rzecz kąpielowa, Bingo Spa, kąpiel mineralna. I to był świetny produkt, uwielbiałam tą rzecz. Pięknie pachnie, tak leśnie, leśno, świerkowo przede wszystkim. Dwie nakrętki na wannę wystarczą, żeby woda była zmiękczona. O przepięknym zapachu, w błękitnym kolorze. Bardzo wydajny produkt. Kupiłam sobie oczywiście kolejne opakowanie i będę się trzymała tego produktu, bo jest świetny. Coś męskiego, Gillette, żel do golenia. Ja generalnie kupuję właśnie te produkty, one są bardziej wydajne, fajna jest gęsta piana, dobrze się goli na tym żelu. Zapach też męski nie zostaje na skórze, więc tego się kobitki nie bójcie. Używamy tą całą trójką, no i oczywiście kolejne opakowanie już na dole jest i używamy. No i jeszcze jedna rzecz męska z Adidasa Pure Game 250 ml, żel pod prysznic, fajnie pachnie, dość wydajny. Myślę, że kolejne opakowanie za jakiś czas się pojawi. No i tak patrzę, co mi tutaj jeszcze zostało. Moja ulubiona pasta do zębów Mint Fresh Himalaya. Pasta, która jest delikatnie miętowa, oczyszcza ząbki, odświeża oddech, czego chcieć więcej. Także polecam. Maxi Krzem, kolejne opakowanie kapsułek wzmacniających włosy i paznokcie. Myślę, że jeszcze ze 2 miesiące i zrobię sobie przerwę wiosenno-letnią. Na jesień znów powrócę do tego suplementu i mam wrażenie, że włosy i paznokcie są wzmocnione, więc kolejne opakowanie jeszcze się pojawi. Dwie maski w płacie, mam tylko dwie maseczki w płacie zużyte, no ale czasami tak bywa. Nie mam ostatnio po prostu czasu rano na taką pielęgnację. Pierwsza maska to jest Nuki i to jest Figa, do cery normalnej, wrażliwej. Bardzo przyjemne maski, ja sobie je kiedyś kupiłam chyba w Biedronce, 3 albo 4 różne rodzaje. Bardzo dobrze się sprawdziły, fajna była płachta, więc polecam. No i moje ulubione maski z Lomi Lomi, czy owocowe, czy warzywne, one się świetnie sprawdzają. Tu mam wersję marchewkową. No i ja zawsze sobie takie maseczki robię rano, później nakładam makijaż i mam wrażenie, że skóra wygląda zdecydowanie lepiej, że makijaż dłużej się trzyma. No i mam tu jeszcze coś do pielęgnacji ciała, coś do pielęgnacji włosów, jakieś zapachy.
Mercedes-Benz Woman to jest też z kalendarza z Douglasa. W zeszłym roku nie kupowałam kalendarza z Douglasa, bo mi się nic nie podobało. Tu mam zużyte to opakowanie. Bardzo przyjemny zapach, przyjemnie się go stosowało. No ale wiecie, to nie jest zapach, do którego bym powróciła i kupiła pełnowymiarowe opakowanie. Odżywka z Yope, mleko owsiane, 170 ml. Świetna odżywka, bardzo ładnie wyglądały po niej włosy, ułatwiała rozczesywanie. Mam jeszcze jedną odżywkę z Yope, chyba Orientalny Ogród i też jest kapitalna, także te odżywki z Yope jak najbardziej Wam polecam. Moje włosy coś ostatnio bardzo lubią się właśnie z pielęgnacją taką naturalną. Z Yves Rocher mam tu też z kalendarza z poprzednich lat zużyty produkt do kąpieli i muszę Wam powiedzieć, że albo ja się zmieniłam, albo się produkty zmieniły. Mam wrażenie, że są mniej wydajne jak kiedyś, że mniej się pienią, tym bardziej, że ja zawsze używam produktów na gąbkę. To trzeba w tej chwili całkiem sporo wylać tego produktu właśnie, żeby się spienił, żeby się umyć. Zapach był taki bardzo świąteczny, bo to jest chyba żurawiny Midnight Berries, tak, czyli jakieś tam owoce jagodowe, bardzo przyjemny, owocowy. Natomiast mam wrażenie, że właśnie się coś zmieniło w formułach, jeśli chodzi o produkty do kąpieli. No i mam tu jeszcze dwa zapachy i krem do twarzy. Krem do twarzy z Orientany na dzień i na noc, śluz ślimaka, 100% natury. Jak wiecie, ja bardzo lubię produkty z Orientany, one się świetnie u mnie sprawdzają. To jest niby krem na dzień i na noc. On bardzo przyjemnie, delikatnie pachniał, natomiast ja z reguły takie treściwsze, bogatsze konsystencje nakładam sobie na noc, dlatego że na dzień potrzebuję kremu bardziej matującego, który utrzyma mi makijaż przez cały dzień, ale krem był świetny, bardzo ładnie się wchłaniał, nawilżał całą buźkę, rano buzia była fajna, delikatna, mięciutka, więc kto wie, może jakiś kremik z Orientany znów sobie kupię. No i zostały mi jeszcze dwa zapachy. Pierwszy to jest woda toaletowa z Yves Rocher po zmianie opakowania. Tu jest kwiat wiśni, 100 ml, tak. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że trochę się zapachy zmieniły, bo kwiat wiśni ja uwielbiałam w tej starej wersji. Natomiast tutaj już te nuty zapachowe są trochę inne. Jest typowo kwiatowy, bardzo przyjemnie się rozpylało i używało ten zapach gdzieś tam w ciągu dnia, wiecie, musiałam dopsikać, żeby go wyczuwać na skórze, ale mam wrażenie, że te starsze wersje były dużo lepsze. Także nie zawsze zmiana opakowania idzie na plus. No i zostało mi takie maleństwo z Angel Love 132 i to jest inspiracja Calvina Kleina Eternity. I dla mnie to jest zapach po prostu mistrzostwo. Ja kiedyś miałam oryginał, pięknie pachniał. Zużyłam sobie to 30 ml. Oczywiście kupiłam sobie następne 30 ml, bo uwielbiam ten zapach. To jest zapach dość ciężki, kwiatowy.
Dość mocny, ale ja takie zapachy lubię. Świetnie się utrzymał na mojej skórze przez cały dzień. No i będę z przyjemnością używała kolejne opakowanie. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o pierwszą część projektu Denko listopadowego. Dzisiaj Wam, kochani, dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!